Jeżeli chcesz, żeby Twoja firma rozkwitła na wiosnę, wystarczy, że skupisz się na tych dwóch najważniejszych rzeczach: na cyberbezpieczeństwie oraz profesjonalizmie. M A D G to nowoczesna kancelaria biegłego rewidenta, która w swoich działaniach stawia na nowoczesność. Kancelaria potrzebowała naszego wsparcia, e, w usystematyzowaniu obiegu dokumentów. W firmie zaproponowaliśmy po konsultacjach wprowadzenie Microsoft Business Basic oraz Microsoft Business Premium. Po rozpoznaniu potrzeb firmy, e, ustaliliśmy, że ujednolicenie stopek w wiadomościach e-mail podniosłoby poziom profesjonalizmu w firmie. Nie musisz już poświęcać czasu na szukanie rozwiązań w internecie. Wystarczy, że wejdziesz na stronę alterity kropka p l do zakładki Case Study i zapoznasz się, e, z naszym opisem współpracy z nowoczesną kancelarią, e, biegłego rewidenta M A D G.